Cześć wszystkim, ja jestem oczywiście Antolek i przygotowałem dla Was zestawienie najlepszych butów na jesień. Jesień jest to zdecydowanie najlepsza pora roku do tworzenia fitów, szczególnie za sprawą tego, że no, jest to mniej więcej piętnaście szesnaście stopni, no i raczej decydujemy się na jakieś dłuższe rzeczy typu kurtka, bluza, długie spodnie, niż właśnie te krótkie jakieś spodenki i tak dalej. No co cechuje się tym, że jakby jest więcej możliwości kombinowania z tymi fitami. A wydaje mi się, że właśnie najlepszym dopełnieniem każdego fitu są buty, a więc przed Wami top dziesięć najlepszych butów na jesień. Zaczynamy sobie od Geoforma Boot od Converse'a. No jak widzicie, jest to zdecydowanie wyższy but, na który no nie za bardzo mogliśmy sobie pozwolić latem. Jest również bardzo wygodny za sprawą tego zakładania, bo jest to jakby taka forma skarpetki, która jest po prostu na suwak, więc jakby też samo zakładanie jest dosyć szybkie, co uważam nie jest dosyć często spotykane przy jakichś właśnie wyższych butach. Właśnie zwykle no, zakłada się dosyć ciężko i długo, a tutaj tylko zakładamy suwak i jakby te, te buty mamy na nodze po prostu. Jeśli są takie osoby z kompleksami, że chciały być na przykład wyższe, no to ten but, jak widzicie, no spokojnie te kilka, dobre kilka centymetrów Wam da, bo naprawdę ta podeszwa jest no, no bardzo gruba, jakby nie patrzeć. No ale co za tym idzie, jest również bardzo wygodna, ponieważ cała jest zrobiona z pianki. Zdecydowanie sama bryła no, ma mega ponadczasowy wygląd, no i na pewno wyróżnią się. No i to szare C W jest no, niewątpliwie tutaj takim kolorem, który Wam przyfituje no, zdecydowanie do wszystkiego. I zostając w klimacie takich ponadczasowych brył, przechodzimy sobie do New Balance, a konkretnie New Balance dziewięć zero sześć zero. I jedną rzeczą jest, że but wygląda naprawdę świeżo i mega spoko, ale kolejna rzecz, która za tym idzie, jest wygoda po prostu. Że jest to też ten typ buta, który, nie wiem, czy idziecie do pracy na cały dzień, czy idziecie na uczelnię, jakby możecie w nim śmigać spokojnie cały dzień i możecie być pewni po prostu, że jakby no, nic Was nie będzie tam obcierało, ani uwierało, no jeśli oczywiście też dobierzecie dobry rozmiar, bo to jest też kluczowe. Natomiast no, jest to but, wydaje mi się, kompletny. Adidas Forum Low w kolaboracji z Bad Bunny. Kolorystyka nazywa się Last Forum, no i szczególnie naprawdę ona się świetnie wpisuje w tą jesień, za sprawą bycia takim chunky butem. Jak zoba-, jak widzicie na przebitkach jest też taka wyłożona dodatkowo taką wkładką w środku. No przez to jakby nie mogliśmy na niego stawiać latem, ponieważ no, noga by nam się mega w nim grzała po prostu. No i jest też model kolaboracyjny, czyli występuje w nim po prostu takich dużo smaczków, no, których normalnie nie ma na forumach lowach. I kolejna rzecz, która wpływa na to, że ten but właśnie idealnie spisze się na jesień, a właśnie nie spisałby się w lato, jest to, że właśnie jest mega taki chunky. I uważam, że łączenie takich butów z chunky do jakichś krótkich spodenek, no wygląda dosyć dziwnie i po prostu gdzieś tam te proporcje według mnie są załamane. Stąd właśnie przyfitowanie go do jakichś szerokich spodni, e, które tak fajnie na niego będą opadać, no wydaje się, że będzie mega cool i, i po prostu właśnie no, Pełny potencjał jakby tego buta. A jeśli macie do mnie jakieś pytania, czy to ze względu właśnie na buty, jakieś ubrania, jakieś porady, to śmiało uderzajcie na mojego Instagrama, Antek Bogdan. Również wrzucam tam na jakieś moje najnowsze zakupy buciarsko-ubraniowe oraz przewieźć taki content sportowy, więc jeśli kogoś interesują takie tematy, bądź ma do mnie jakieś pytanie, to właśnie tam Was zapraszam. New Balance W R P D, czyli jeden aktualnie z nowszych modeli od marki New Balance, zdecydowanie też przełamujący te schematy, do których nas New Balance przyzwyczaił, bo tak jak mogliście obserwować na modelach jeden dziewięć zero sześć, dwa tysiące dwa R, pięć pięć zero, no to te modele były, były robione w takim stylu vintage, retro, natomiast ten but W R P D właśnie no, przełamuje zdecydowanie te wszystkie schematy, ponieważ no, jego wygląd jest zdecydowanie bardziej futurystyczny, taki właśnie przyszłościowy, więc wydaje mi się, że naprawdę jest mega takim powiewem świeżości po prostu dla tej marki. No i pierwszą rzeczą, która też niewątpliwie jakby rzuca nam się w oczy, patrząc na ten but, no to jest ta pianka, która jest bardzo gruba, no i oczywiście dzięki temu but jest mega wygodny. Więc tutaj ponownie, jak ktoś ma jakieś tutaj kompleksy, jeśli chodzi o wzrost, no to śmiało tutaj też ta pianka, no kilka centymetrów mu, mu gdzieś tam da. A Bathing Ape Bapesta jest zdecydowanie but, no, bliźniaczo podobny do Air Force One'ów, no i za sprawą tego też jakby często stawiają na niego raperzy z zagranicy. No bo jednak no, niektórym Air Force'y się znudziły, jest z nich jakby mało kolorystyk stosunkowo, tych Air Force'ów takich uważam ciekawych, no a jeśli chodzi o Bape'a, to naprawdę no, jest w czym wybierać po prostu. No i właśnie dzięki temu no, ci raperzy często na niego stawiają. Backstory za tym jest takie, że no, Nike w ogóle kiedyś pozwało Bape'a e, za jakby kopię modelu Air Force One właśnie na te Bapesty, o których Wam mówię. E, no bo but jest no, dosyć podobny, patrząc na samą bryłę, na szwy. Z tego co wiem, to sprawa dalej jest w toku, e, natomiast jeśli wy też wiecie jakieś więcej szczegółów o tym, o tym jak to obecnie wygląda, czy jakby Nike wygrało ten spór, no to też dawajcie znać w komentarzu. Natomiast no, właśnie jeśli ktoś lubi te klimaty Air Force'ów, to uważam, że naprawdę te Bape'y to, to jest naprawdę fajny powiew świeżości, naprawdę dużo tych kolorystyk, dużo możliwości, przede wszystkim właśnie tych kolorystycznych. No i też zdecydowanie to wyróżnianie się, że właśnie jeśli chcielibyście od tych Air Force'ów troszeczkę odejść i jakby bardziej się wyróżniać, no bo jednak dużo osób w tych Air Force'ach chodzi, no to jest zdecydowanie model, na który moglibyście stawić. I przypominam, że jest transmisja pay-per-view, więc oczywiście sub, like, comment, dzwonek. Yeezy siedemset Utility Black, but, który oczywiście cechuje niesamowita wygoda za sprawą pianki Boost, która w podeszwie występuje. No, jest jej tam dużo, szczególnie właśnie w tym modelu Yeezy siedemset. No i szczególnie ta kolorystyka właśnie Utility Black uważam, że jest taka najbardziej uniwersalna. No, za sprawą tego kiedyś miała dosyć spory resell. Natomiast w ostatnim czasie no jakby Adidas zaczął wypuszczać bardzo dużo tych restocków Yeezy, no i tych butów jakby też już kilka wystąpiło, konkretnie tego modelu i tej kolorystyki. No i za sprawą tego no ich cena spadła nawet poniżej retailu, więc uważam, że no poniżej retailu jak je znajdziecie, co nie jest trudne, to jak najbardziej tutaj się na pewno nie zawiedziecie, bo jest też również czarny but, na którym nie widać aż tak bardzo brudu. No i również za tą czarnością idzie ta uniwersalność, czyli no przypasuje Wam do wszystkiego. Jordan cztery Black Canvas. Jest to zdecydowanie model, na który, jeśli chodzi o Jordany, na który Nike najbardziej stawiało w tym roku. Jak mogliście właśnie zaobserwować, no wychodziło bardzo dużo kolorystyk. No i tak jak na przykład w poprzednich latach, no Nike bardziej stawiało gdzieś tam na Dunki, na Jordany jedynki, no to tutaj zdecydowanie no Tych Jordanów czwórek aktualnie wychodzi no masa. No i w tym zestawieniu stawiłem na właśnie Black Canvasy z kilku względów. Po pierwsze, no jakby jest to dosyć fajna kolorystyka do fitowania, czarno-szara, czyli no zdecydowanie uniwersalna. Po drugie, no jeśli chodzi o Jordany czwórki, no to jakby sam retail mają dosyć spory. No i niestety no większość z nich ma również resell. I chciałem dla Was też znaleźć no taki model, który no gdzieś tam będzie krążył w okolicach tego retailu. Stąd właśnie te Black Canvasy wydaje mi się, że tutaj świetnie się w to wpisują, ponieważ no zwykle te Jordany czwórki, które wychodzą, no to nawet dwukrotnie tą cenę retailu musimy zapłacić. A tutaj jest troszeczkę lepiej po prostu. I tutaj jeszcze rada, że no ogólnie no nie ubierajcie go do skinny jeansów, bo wygląda to kompletnie źle, szczególnie jak ten but jest dosyć masywny, taki wyższy, no to źle to wygląda, więc tak po prostu też nie róbcie. No i mi osobiście on mega siedzi właśnie z takimi jakimiś szerszymi cargo, naprawdę wygląda to świetnie i wydaje mi się, że właśnie to wtedy wykorzystuje ich pewien taki potencjał. Jordany jedynki Taxi, wydaje mi się, że naprawdę bardzo, ale to bardzo niedowartościowana kolorystyka, ponieważ spokojnie możecie znaleźć poniżej tego retailu, co uważam jest dosyć dziwne, natomiast wiem też, z czego to wynika, jakby chodzi tutaj o to, że no sama kolorystyka uważam, że jest świetna i na pewno z tych wszystkich, które wychodziły w ostatnim czasie, to w top pięć bym ją umieścił. Wydaje mi się, że naprawdę no, po prostu jest fajna, ale niestety miały sporo jakby restocków, jakby sporo ich było na stanie, e, nie było jakoś ciężko je zdobyć podczas Sneakers Day, na którym właśnie miały swoją premierę, potem występował jeszcze w kilku restokach, więc jakby za sprawą tego, że nakład był bardzo duży, no to ta cena gdzieś tam po prostu jest nisko i spokojnie możecie go gdzieś tam złapać na grupkach za poniżej, tą cenę poniżej retailu, tam okolice siedmiuset, ośmiuset złotych. New Balance pięć pięć zero, but o koszykarskiej bryle, co za tym idzie szczególnie wygodny za sprawą tego wyłożenia w środku, bo buty koszykarskie cechuje to, że mają dużo jakby tej pianki dookoła samej nogi, żeby uniknąć gdzieś tam kontuzji podczas no, grania w koszykówkę, która jeśli chodzi o nogi, no, no wymaga tego usztywnienia. No i tak daily, no ten but jest naprawdę bardzo wygodny, ja używam go jako beatersów akurat tych moich, gdzie widzicie na przybitkach, że no jest no dosyć kiepskim stanie. Natomiast no naprawdę jest to but bardzo wygodny, pasujący dosłownie do wszystkiego, więc no tutaj z czystym sumieniem Wam je polecam. No i teraz najdroższa propozycja w tym zestawieniu, czyli kolaboracja Nike z Off-White'em na modelu Rubber Dunk. Jest to but zdecydowanie wyróżniający się, no do czego przyzwyczaiła nas jakby marka Off-White, że no te buty zwracają na siebie po prostu uwagę. Ja sam śmigam w tym modelu około dwóch, trzech lat, no i chciałbym go Wam naprawdę polecić, nawet zdarzało mi się latać w nim zimę i nie było mi zimno, co, co zabawne. A to za sprawą tego, że jakby samo wyłożenie buta jest zrobione w taki sposób, że tam no, żadnego wiatraka tam fajnego nie macie, <laughs> żadnych takich dziurek odprowadzających fajnie powietrze, ale jest to but wygodny. No właśnie raczej latem tak średnio bym go polecał, bardziej właśnie tym, tą jesienią, kiedy no bardziej istotne jest to, żeby nam było trochę cieplej w nogę. Podczas premiery wychodził on w trzech kolorystykach, akurat ja mam tą U N C, czyli tą, która była jakby rzucona na, na Europę. Natomiast poprzednie, jeszcze to jest bodajże zielona i pomarańczowa, były po prostu zaplanowane na, na inne kontynenty. Więc to była moja lista na najlepsze buty na jesień. Dajcie znać, co o niej myślicie, co ewentualnie byście do niej dodali. Piszcie oczywiście w komentarzach wszystko. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Yo!